Siemanko, witam z takiego opuszczonego domu przy drodze. Oczywiście nie mieszkałem, zaglądnę do środka. Jak widzimy, mamy tutaj taki pokój, kuchnię. No, w domku niewiele się zachowało. Muszę trochę szeptem mówić, bo domek znajduje się przy ruchliwej drodze. Jak widzimy, tutaj mieliśmy piec. Prawdopodobnie na chleb. Są resztki westfalki, czyli takiej kuchni. Tutaj taki stylowy kredens malowany na biało. W środku już w sumie nic się nie zachowało, oprócz Świętego Krzyża z Panem Jezusem i takiego wałka do ciasta. No i to mamy jeszcze jakąś rozbitą szklankę. To szybko przejdę, żeby nie było widać z ulicy. To tu mamy jakieś takie jeszcze resztki porcelany. Tutaj na kawę albo na herbatę taki czajniczek porcelanowy i talerzyk z napisem GS, czyli pewnie gmina spółdzielnia. Jeszcze sobie zerknę tylko. Made in Poland. Pro porcelana, ale nie ma nazwy miasta produkującego. Z tyłu mamy lodówkę jeszcze, oczywiście pustą. Silesia prawdopodobnie. I przechodzimy sobie tutaj takimi ładnie, ładnie ozdobionymi drzwiami do pomieszczenia. Ale widzimy, w jakim opłakanym stanie już jest ten domek. Tu mamy taki mebelek drewniany, taką półeczkę.
No domek niedługo ulegnie już całkowitemu zawaleniu. Jak widzimy, był tu kiedyś jakiś pokój, ale no tutaj już ta szafa niedługo się zawali. Co ciekawe, tu się nawet sypie, ja widzę, że tu się sypie z góry, także muszę uważać. Tu prawdopodobnie też była kuchnia, piec. Było też łóżko. Niestety tutaj cała ta ściana już się sypie. Tutaj ten strop, widzicie, jak pognite są deski. Także no, czas już zrobił swoje z tym domem. Spróbuję jeszcze się dostać tam, ale no, tam może być dosyć ciężko wejść. Ze względu na to, że no, tam są jakieś drzwi, ale tam już chyba na dół. O ile tam była piwnica, ale nie wiem. Wejścia już nie ma. Jeszcze tu się zachowały resztki takiego drewnianego, okrągłego stoliczka. Też już niestety uległo to całkowitej degradacji. Mamy tu też klosz z lampy takiej. A tutaj na podłodze jeszcze, o ile uda mi się to nagrać, walają się bańki. Dobra, lecimy dalej. Tu taka szklana szafka. Przypomina mi to taką szafkę z jakiejś przychodni bądź ze szpitala. Być może nawet jest ona z tego właśnie szpitala lub też przychodni. Tutaj wala się dużo takich jakichś paczek. Tu jakiś taki podgrzewacz. Nawet nie wiem, co to jest, ale tu jest termometr. Także nie wiem, do czego to mogło służyć. Jeśli wiecie, to dajcie znać w komentarzu. Tu mamy piłę moja twoja.
Tu mamy taki pokój. I tu są co prawda plakaty, na przykład Parku Jurajskiego. Kalendarz z 93. Hortex. Bon Jovi. I tutaj takie łóżko jeszcze pierzem wypchane. To pierze widzimy tutaj wszędzie porozrzucane na tym łóżku. Generalnie no ten domek malutki strasznie, ale no wszędzie tu plakaty. Także nie mam pojęcia, ile ten domek może mieć lat oraz od jakich lat jest opuszczony, ale mi się wydaje, że mógł ktoś tutaj zrobić sobie taką jakąś bazę z młodych osób żyjących tutaj w tej miejscowości, bo nie wydaje mi się, aby osoba, o ile tu jakaś starsza mieszkała, była fanem Beverly Hills na przykład. Tu się zachował jeszcze taki jakiś na jakieś kosmetyki. Tu takie coś szklanego. No i taka balia metalowa na podłodze. I płyn do mycia Ludwik. A czy będzie tu jakaś data? Aha, nie, nie ma. Chociaż to coś tu pisze Poznań 92. Ale czy to jakaś data chociaż no 93, 92. Jeszcze bym tam chętnie wszedł wam pokazać, co się tam znajduje. Aczkolwiek może być ciężko, ale dam radę.
Tu taka jakaś skrzynia. Może uda się ją podnieść. Udało. W środku parę garczków i doniczki, także nic ciekawego. Tu też taki mini jakiś sąsiek, taka skrzyneczka. W środku jakieś papiery. Także również nic ciekawego. No i tutaj widzimy, jak wszystko tutaj już się wali, także ten domek niedługo pójdzie w ruinę całkowicie. Tam mamy strych, na strychu widzę jakieś krzesło. Na strych już się nie da dostać. Oj, tutaj ktoś chyba okna wymieniał. Bynajmniej zostały jeszcze tutaj może z tego domku jeszcze. Tu była prawdopodobnie piwnica. A zostało już w sumie tylko niewiele. Tam jakieś butelki się walają. I takie cegły różnego rodzaju, chyba z pieca kaflowego. No i tu co mamy? Taki kredensik drewniany. No i w sumie chyba to by było na tyle. Taki szybki, spontaniczny odcinek, bo domek mi się rzucił po drodze w oczy, więc skorzystałem i nagrałem wam tutaj odcinek. Także jeśli się spodobało, to łapka w górę, zostawcie miły komentarz. Kto nie subskrybuje, to zapraszam do subskrybowania. No i co, i widzimy się na kolejnej miejscówce. Cześć.